Ja... Co to było? Chyba mia- miasto Khamoon? To teraz mamy w takim razie obelisk Khamoon. Ja tutaj nienawidzę tego poziomu. Jest strasznie poplątany. Bo widzicie, tutaj są te części klucza, które trzeba włożyć tam, jak był pierwszy poziom. Ja tutaj nie lubię zbierać sekretów. W ogóle niczego tutaj nie lubię. To jest chyba najgorszy, znaczy najgorszy, najgorszy w swoim słowie znaczeniu. Bo jest strasznie poplątany ten poziom. Oko Horusa. Fajnie. Super ekstra. Wygląda na to, że trzeba tam zejść na dół, nie? Nie ma nic innego do zebrania. Aha, dobra, jest apteczka. Dobra, już muszę się uspokoić, bo tutaj ten poziom mnie strasznie rozprasza. Może się zrelaksuję w wodzie. Pływam. Czy są jakieś apteczki? Nie. Uff. Jakoś to przejdę. Dobra. To jeszcze raz tam. Zobaczymy, czy tam coś jest. No i mamy... A, to była mała apteczka, już się tak cieszyłem. Jak tam z apteczkami w ogóle stoimy? U, sporo. Dość sporo, żeby wyleczyć dość sporo ran. O, o. Tu są ściany. Tylko że te ściany się ruszają. Nie podoba mi się to. Ogólnie jest fajnie zrobione, tylko że strasznie problematyczne. Trudne nie jest, ale zawsze coś tam jest do zrobienia. Co tam jest?
Wyjdź. Ej, nic tutaj nie ma. Mm, zasoby. Są coś dla mnie, jakieś przesyłki. To ja zamawiam dużą apteczkę. Te dźwięki mi się nie podobają strasznie. Są straszne. Niby coś jest, ale tego nie ma. Coś się rusza albo coś. Okej. Nie żeby coś wynikało z tego, że ja, mi się to, jakieś dźwięki nie podobają czy coś. Tylko mówię o ich charakter. Znaczy inaczej, bo ja to strasznie źle ujmuję. W tej grze wszystko jest piękne i fajne. Tylko po prostu czasami dźwięki niektóre rozpraszają, ale to już jest tylko moja sprawa. Wiem, że tutaj jest sekret. Gdzieś czytałem, że ta dźwignia jest na czas, ale ja z pierwszym, za pierwszym razem nie zauważyłem. Tutaj, jeśli już przesunie się tą dźwignię, to nie można umrzeć. No chyba że po śmierci trzeba yy, jeszcze raz ją opuścić, użyć tę dźwignię. No bo że się sekretu nie chce zebrać, wiadomo. Ale to jest podobno niby na czas, więc ja będę uważać. Ja tutaj nie chcę czasem ginąć. Zwłaszcza jeśli będzie checkpoint czasem. No chodź. Dobra. No. Nawet nie stawiaj problemów. Chodź. Tutaj się zabijałem zawsze. Znaczy nie zawsze, ale w końcu kiedyś mi się udawało nie zabić. Właściwie co takiego było? Aha, nie dosięgałem. Teraz na szczęście dosięgam.
Dobra, spokojnie. Spokojnie. Się nie śpieszyć. Gdzie był sekret? Tutaj. Uff, dobra, ile w ogóle tutaj jest sekretów? Cztery. Dość sporo. Wydaje mi się, że nawet chyba najwięcej w całej, w całym Egipcie. A to są tylko takie moje podejrzewania. Dobra, spokojnie. Tutaj może być... O, mumia. Nienawidzę mumii. Mumie są straszne na swój sposób. Mamy dużo apteczek, więc ja ich na razie, na razie będę używać, bo mi ich nie szkoda. Dobra, shotgun mamy już zapełniony do końca. Lara jest taki... Według mnie Lara to jest taki strasznie chodzący magazynek. Okej. To tylko... Spokojnie, spokojnie, to tylko ruszające się ściany, w której, w którym w każdym momencie mogą mnie zgnieść. Właśnie tak. Spokojnie, nic, to nic strasznego nie jest. Trzeba po prostu najzwyklej w świecie trzeba być ostrożnym. Uff, ale zrobiło się trochę gorąco. Mhm. Wow. No dobra. Idziemy tam. Dźwignia? Pewnie do Ankh, nie.
Wow, to już mamy już, mamy już drugą część klucza, znaczy oczywiście zdobędziemy później, ale mamy już odblokowaną. Miło słyszeć, miło widzieć. Tylko trzeba teraz chyba jeszcze dwa ostatnie, dwa pozostałe zdobyć. Przy okazji jeszcze sekret, o sekretach pamiętać. O, już myślałem, że się nie złapiesz. Mam nadzieję, że pamiętacie, że na, że ja mam włączony tryb um, um, automatyczny, nie, inaczej, manualnego e, chwytania, więc nie mogę przyspieszać na, jak, idąc w prawą stronę. Nie wiem dlaczego. Wiem, że możecie wiedzieć, ale ja tak wam dla pewności przypominam. I teraz wiem, że tu jest przejście na dół. Na sam dół. I gdyby nie zależało mi na sekretach, to skoczyłbym tam do wody. Ale boję się, że właśnie tam mogą być sekrety. Ała. Już mnie boli. Szyja. No, ze względu, gdyby tu nie było sekretów, to spokojnie bym na, na dół zeskoczył. No ale trudno, życie takie jest. Tak, tu jest sekret. Wiem. No, tam jest sekret. Nasz kochany sekret. Kochany inaczej. Hmm. Spoko. Super. Dobra, tutaj są mumie. Mumie. Wow. Zastanawiam się czasem, żeby czasem czegoś nie pominąć. Chyba tylko na razie tym się najbardziej przejmuję. Hmm, do czego to jest? Aha, okej. Już rozumiem co nieco. Hmm. Tylko po co jest to coś?
Czy tam coś jest? Aha. Oby to było tylko dla zasobu. Bo ja już nie wiem. Raczej sekretu żadnego nie ma. Tutaj się dostanę. No jedynie tutaj się nie dostanę, bo nie ma jak, ale tutaj tej skrzyni raczej nie za bardzo nie mogę. Hmm. Pomyślmy. A widzę coś, gdzie mo- o właśnie, tutaj możemy użyć skrzynki. Oby była jakaś w jakimś konkretnym celu. Super, jak ja się cieszę, że w ogóle jest coś w celu. Tutaj normalnie do sekretu się nie dostaniemy, dopiero tam od góry. Aha, właśnie się odblokowało nam. Wow, ostrza i użycie linki. Mordercze... Nie, inaczej. Linka plus ostrza równa się, no, mordercze połączenie. Strasznie krwawe. No, co ty robisz? Ym, tylko mi nie spadaj czasem. Mm. Nienawidzę tak, czegoś takiego. Ja w ogóle <laughs> w sumie niczego nie lubię. Ała. To musiało boleć.